Strzelec 2021. Dziewiątka buław. Jakieś trudności w dążeniu do celu. Diabeł. Pustelnik. Być może trudności z samotnością. 10 denarów. Siła. I dwa kielichy. Ostrzeżenie i rada. Ok, strzelec. Tu jeszcze jest jakaś karta. Ok, strzelec, więc tak. Macie jeden, jedyny problem, którego nigdy nikt nie może zrozumieć, bo wy sami musicie go zrozumieć. O czym mówi karta pustelnika? To znaczy, macie problem z samotnością, ale jakby nikt nie mógł was zrozumieć z tym, że wy po prostu jesteście sobie gdzieś tam sami, że sami wszystko robicie, że jesteście bardzo niezależnymi tutaj znakami zodiaku. Ktoś wam będzie po prostu zagłuszał to, że wy chcecie być sami na ten czas, że chcecie jeszcze kilka spraw przemyśleć. I tutaj faktycznie takie niezrozumienie jest, nie? I żeby was ktokolwiek mógł zrozumieć, to wy musicie najpierw zrozumieć same siebie. I teraz tak. Karta diabła z dwójką kielichów jest to chęć. Chęć wejścia w związek. Chęć po prostu poczucia miłości, bo kilka rzeczy, kilka spraw było was bardzo ciężko. I teraz wy chcecie wejść w związek taki, którym wy będziecie czuli, że wy jesteście dla siebie, jesteście dla siebie wzorem i w ogóle chcecie być razem ze sobą, tak? I teraz ta karta mocy, no trzeba by było się zaangażować, trzeba by było jakąś moc dać. Jeżeli jesteście osobami, które chcą wrócić do starych partnerów, tarot mówi, Że to wy musicie walczyć, a nie osoba, którą chcecie odzyskać. Więc tutaj raczej jest taka walka pokazana. Moc z pustelnikiem. Same dajecie z siebie dużo siły. Czy to w pracy, czy w życiu osobistym. Musicie sobie ze wszystkim dawać radę i to jest wasza przyczyna problemu. Teraz tak, karta diabła z dziesiątką denarów. Będziecie bardzo na początku roku podchodzili do spraw materialnie, będziecie bardzo chcieli mieć korzyści, będziecie bardzo chcieli tutaj zarabiać pieniądze. Jest to karta brama, bo te korzyści finansowe się mogą do Was właśnie w tym roku uśmiechnąć i możecie śmiało podjąć taką decyzję ciężkiej pracy za fajne pieniądze. I tutaj faktycznie to się opłaci. Tylko naprawdę musicie dać siebie dużo więcej niż dajecie. I teraz tak. Karta dwójki kielichów są to wszelkie umowy, wszelkie tutaj zobowiązania. Także będziecie podpisywali umowy. Będziecie tutaj chciały podejmować takie działania bardziej niezależne, bardziej po prostu sami będziecie chcieli pracować niż w gronie ludzi, bo ci ludzie będą Was przytłaczali. Dlatego tu też jest ta izolacja. I teraz tak, co jeżeli chodzi o zdrowie? Zwróćcie uwagę na kręgosłup i na używki. Karta diabła mówi o używkach, alkohol czy czymś głębszym. Nie dajcie się namówić ludziom na więcej, że tak powiem, płynów, bo to Wam może zaszkodzić, czy też na inne gorsze rzeczy, namowy, nie? Tak jak mówię, karta diabła, uważajcie też i na oszustów, bo dużo bardzo teraz jest w internecie, czy gdziekolwiek, kogo byście chcieli poznać, oszustów, więc ten diabełek może gdzieś tam się jeszcze przewijać. Myślcie o sobie, myślcie o swoim ego. Taki jest przekaz. Taki jest przekaz na ten rok 2021. I teraz tak, co jeżeli chodzi o partnerstwo, jeżeli jesteście w związkach i Wam jest ciężko, bo na przykład jesteście razem, a osobno, to starajcie wybudować sobie na nowo porozumienie. Starajcie się rozmawiać, starajcie się tutaj skupiać na sobie, na też swojej seksualności, bo diabeł to też jest seksualność, tak? Także ja myślę, że to o to chodzi. I teraz tak, wnioskując, możecie się wyprowadzać, nagle się wyprowadzać, możecie zbierać pieniądze na dom, możecie też starać się Po prostu starać się być asertywnym. Asertywnym w działaniu. No dobra, ostrzeżenie po tej stronie. Królowa denarów. Może nie pchnij aż tak bardzo w ten materializm, żeby się nie zamęczyć. Bo tylko nie kasa, bo tylko pieniądze szczęście nie dają. Taki jest przekaz. Królowa denara. Są potrzebne, ale może nie skupiaj się aż tak bardzo na tym materializmie. Staraj się zwrócić uwagę też na rzeczy, które cię otaczają, nie tylko pieniądze, ale i też na mądrości, na jakieś sugestie, na duchowe sprawy. I karta rada, as kielichów. Popatrz też w głąb siebie, w głąb emocji, czego ci brakuje w związku, czego chciałabyś tutaj się nauczyć. Po prostu bardziej bądź emocjonalny niż materialistyczny. Bądź bardziej taki tutaj, no nie udawaj takiej zmierzłej czy zmierzłego. Po prostu staraj się też pokochać, zrozumieć. Tak mi tu wyszło. As kielichów, nie? Czyli staraj się też skupić też na więzi emocjonalnej, a nie tylko na po prostu takim całym tym materializmie, bo no, tak jak mówię, no. Tak jak mówię. Szczęścia się nie kupi, ale szczęście można zdobyć. I wy właśnie w tym roku to szczęście zdobędziecie, jak tylko dacie od siebie bardzo dużo.